You should take it slow.
Cześć, siemano, z tej strony Joel, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek można powiedzieć specjalny, bo raz, że odcinek z głosem, a dwa, nowa gierka na kanale, do której was za chwilkę wprowadzę. Odnieśmy się może do pierwszej rzeczy, czemu odcinek z głosem, a poprzednie inne odcinki, na przykład z farminga, były bez głosu. Powiem wam tak, ogólnie jeśli chodzi o farminga, to jest mi na chwilę obecną, przepraszam, ale tutaj dawno nie nagrywałem właśnie z głosem i mi się język plącze. A wracając do tematu, to jest mi łatwiej po prostu nagrywać timelapsy, ponieważ jak robię jakąś akcję, a nie robię jej jednego dnia i cały czas pod rząd, tylko na przykład w ciągu 2-3 dni, bo nie mam czasu i dogrywam sobie to po prostu, to jest mi łatwiej po prostu zrobić timelapsa i tak jak widzicie, też nie zamulam was i na przykład nie jest to cały odcinek typu, że nie wiem, jadę z siewnikiem i jedno pole cały czas robię wielkie i tak cały timelapse wygląda, tylko po prostu takie cięcia robię, no bo moim zdaniem nie ma to sensu, żebym pokazywał, jak całe pole sieje, także no. Taki mój tok rozumowania w tej kwestii. A dzisiaj odcinek z głosem jest dlatego, że no po prostu to jest takie wprowadzenie do tej gierki, więc chciałem się też do was odezwać, a też coś mi dodatkowo w ostatnim czasie mikro nawala, więc obecnie nagrywam na zwykłych słuchawkach z telefonu. Mam nadzieję, że jakość tego wyjdzie w miarę dobra. Muszę jakiś mikrofon tutaj zakupić, bo chyba od nieużywania i nienagrywania stary zaczął tutaj dostawać wariacji, ale mniejsza o większość. Teraz jeśli chodzi o dzisiejszą gierkę, no to jest, jak widzicie, bo pewnie dużo osób, tych, która tutaj obejrzy ten odcinek, pewnie grała, czyli no ewentualnie dopowiem dla tych, którzy nie grali i weszli tutaj po prostu z ciekawości, no to jest to gierka Brawl Stars. No i co, no mam zamiar po prostu regularnie nagrywać z niej odcinki. Za chwileczkę pokażę wam, jak wygląda na chwilę obecną moje konto, bo to nie jest tak, że założyłem je dopiero dosłownie przed chwilą i tutaj postanowiłem nagrywać, ale ogólnie to nie jest też konto jakieś stare, bo założyłem je bodajże 3-4 dni temu. No i po prostu, bo kolega mnie namówił, że jest to fajna naprawdę gierka. Wcześniej jakoś nawet się nią niezbytnio nie interesowałem. No i skoro fajna gierka i też mnie wciągnęła, to postanowiłem, że no fajnie by było coś ponagrywać, będzie coś odmiennego na kanale. Także no mam nadzieję, że odzew z waszej strony będzie pozytywny.
No i też ogólnie sprawa jest tego typu, że no fajnie mi się tutaj będzie grało, ponieważ nie zawsze też mam dostęp i czas do kompa, bo jestem czasami gdzieś poza domem i tak dalej i wtedy nie mam czasu nagrać, więc wtedy mogę sobie po prostu normalnie, zwyczajnie nagrać dla was tutaj tą gierkę z telefonu, no bo to jest to gierka na Androida i iOS-a. No niestety nie mam tableta, bo pewnie na tablecie byłoby fajniej, jeśli chodzi o komfort grania, no bo troszeczkę jednak większy ekran i tak dalej, ale no cóż, no. Myślę, że i tak na tym telefonie nie będzie źle, przynajmniej na chwilę obecną mi to nie przeszkadza i spoko mi się na nim gra. I teraz może przejdźmy już właśnie co do mojego konta, jak on tutaj się prezentuje, bo myślałem nawet, żeby może założyć konto i od nowa i od samego początku jechać i wam to pokazywać, ale po pierwsze stwierdziłem, że to większego sensu nie ma, to jest jedno, dwa, tutaj no szkoda mi już tego, co tutaj udało mi się wywalczyć na tym koncie obecnym, czyli tym koncie Joel TV, jak widzicie w lewym górnym rogu. I teraz tak, zacznijmy może od tego, no bo tutaj widzicie, oj, tutaj mi się otworzyła zakładka odnośnie menu. Jak widzicie, no ile uzbierałem różnych tutaj tych, że tak powiem, przedmiotów w grze, no to macie tutaj na pasku na górze. I teraz może przejdźmy do tego, jakich zadymiarzy udało mi się już wygrać i na jakim etapie rozwojowym są, że tak powiem. I teraz tak, wejdźmy sobie, kurczę, nie trafiłem. No i widzicie, z 33 zadymiarzy mam odblokowanych 7. I tak naprawdę w sumie widzicie, że praktycznie no nie grałem z nimi bardzo, bardzo dużo, bo też punktów na koncie nie mam jakoś strasznie dużo. No bo tak jak mówię, no 3-4 dni max gram, już nie pamiętam nawet którego dnia zacząłem, ale 3-4 dni, jak mówię, nie więcej. No i też no nie mam czasu, żeby bez przerwy siedzieć i w tą gierkę grać. Ale myślę, że jak będzie się coś ciekawego działo i będę jeszcze miał motywację, żeby dla was nagrywać, to będę naprawdę cisnął i będzie się coś tutaj fajnego tworzyło. Także mimo tego, że nie zaczynam od zera, no to naprawdę będzie, można powiedzieć, co nagrywać. No i cóż, najlepiej gra mi się zadymiarzem chyba tym właśnie, tym Barleyem z rangą 12. I najczęściej nim gram, bo grałem ogólnie te solówki takie, jeśli chodzi o te bitwy. I jakoś tak Na tych solówkach najlepiej mi się nim grało. Tego El Primo wygrałem bodajże wczoraj i też na tych solówkach nim mega dużo cisnąłem, bo okazało się, że jest jeszcze lepszy niż ten Barley akurat w tym wypadku i praktycznie mogę wam powiedzieć szczerze, że większość tych bitew wygrałem tak naprawdę, no chyba że już naprawdę ktoś miał fajną postać i ogarniętą i po prostu no porobił mnie, że tak powiem, no to faktycznie przegrałem, ale tak to naprawdę można powiedzieć śmiało, że spoko mi się grało tą postacią i gra nadal. Tutaj przejdźmy z powrotem do menu. Jeśli chodzi o tutaj te wydarzenia, no to wygląda to w sposób następujący, jak widzicie. W zbiorach klejnotów no uczestniczyłem chyba najwięcej razy, bo już na jednej mapce, wczoraj też grałem na jeszcze innej, tej takiej na statku, no i teraz weszła jeszcze nowa, na której jeszcze nie grałem. No i cóż, no co by tu więcej gadać, myślę, że na dzisiejszy odcinek to by było raczej chyba na tyle. A jeszcze wam pokażę tutaj mój stopień rozwojowy. O, nawet tutaj widzę, że mam możliwość odblokowania. O, widzicie? I jeszcze mam skrzyneczkę chyba do otwarcia. Kurde, muszę się cofnąć, bo mam tu ikonę nagrywania akurat na tym pasku i nie chcę wyłączyć mikrofonu przez przypadek. O, widzicie? Punkty do rozwoju poszły, znaczy punkty mocy ogólnie, ale to tak nazywam punkty rozwoju. No i monetki. No i cóż, mamy tutaj... O, jeszcze mamy tutaj to do odebrania, którego by tutaj... Dobra, temu damy, bo w sumie on tak rzadko jest używany. No i cóż, akurat teraz poluję na tego zadymiarza. Chciałbym go już mieć, bo widziałem, że jak z jakimiś typkami tam walczyłem, no to akurat fajnie, fajnie tutaj się prezentował. To jest jedno, a dwa, widziałem, że też no spoko moc ma gostek, także fajnie byłoby go już mieć. No ale pożyjemy, zobaczymy. <laughs> Już w sumie tak mega dużo mi do niego nie zostało. Także staramy się powolutku. I cóż, no widzimy się w kolejnym odcinku w takim wypadku, no bo tak jak mówię, no już raczej chyba tutaj nie ma zbytnio sensu na dziś coś nagrywać z tego, jeśli chodzi o ten odcinek. Po prostu, tak jak mówię, to miało być dzisiaj takie wprowadzenie, no i taka komunikacja z wami w końcu, jeśli chodzi o, tak jak mówię, odcinek jakiś z głosem.
No i cóż, jeśli chcecie i podoba wam się pomysł na to, żeby z tej gierki były filmy, to jak najbardziej zostawcie łapkę w górę. Będę to widział, będzie zasięg i fajnie będzie naprawdę z waszej strony, jak to zrobicie, bo będzie dla mnie to motywacja do pracy. No i cóż, no jeśli chodzi o farminga, też jak najbardziej zapraszam na wszelkie odcinki, jakie tam się w ostatnim czasie pojawiały. Dopowiem jeszcze tylko, że odcinków mam nagraną całą masę, tylko po prostu nie mam czasu na montowanie i montuję jak mam czas, bo już teraz wycwaniłem się i nie robię w ten sposób, że nagrywam na bieżąco i montuję na bieżąco, tylko jak tylko coś zmontuję i wypuszczam dla was, to w międzyczasie jak gram sobie w farminga, to już myślę nad kolejnym odcinkiem i już tutaj materiał na niego nagrywam, żeby mieć coś w zapasie, także naprawdę w zapasie troszeczkę tutaj sobie już towaru, jeśli chodzi o nagrania, nazbierałem, no tylko tak jak mówię, kwestia obróbki. Muszę nawet tutaj zająć się swoim kompem, bo coś ostatnio mu trochę wydajność spadła, ale no niestety nie mam na nic czasu. Tak to jest, jak pracuję jeszcze dodatkowo, zajmuję innymi rzeczami, no ale no cóż, no YouTube to moje hobby, także możecie być spokojni, nie porzucę tutaj tego konta i będę dla was coś w miarę możliwości, jak tylko czas pozwoli, wrzucał. Starczy, myślę, tego gadania i tak jak mówiłem, zapraszam do zostawienia łapki pod filmem. Będzie to dla mnie motywacja i będę widział, że chcecie te odcinki z Brawl Starsów. I cóż, do następnego odcinka, na razie i cześć.